Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Krawczyk i jestem studentką trzeciego roku logistyki na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego. Przybliżę dzisiaj Państwu nieco zalety i przykłady inteligentnych systemów transportowych. Inteligentne systemy transportowe opierają się na wykorzystaniu technologii komunikacyjnych pozwalających na przesyłanie różnego typu informacji pomiędzy samochodem i infrastrukturą drogową, a nawet innymi pojazdami. Takie systemy pozwalają na uzyskanie wielu korzyści, np. na terenie użytkującego je miasta. I właśnie te korzyści wraz z konkretnymi przykładami postaram się omówić. Pierwszą zaletą ITS-ów, którą chciałabym Państwu dzisiaj przedstawić, jest większe bezpieczeństwo na drodze. Tą korzyść omówię głównie na przykładzie miasta Masdar w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Jest to pierwsze na świecie inteligentne miasto tworzone od podstaw. Masdar jest swego rodzaju eksperymentem naukowym. Ma udowodnić, że miasta mogą funkcjonować bez emisji dwutlenku węgla, pozyskując energię tylko z odnawialnych źródeł. W mieście funkcjonuje tak zwany Personal Rapid Transport, czyli szybki transport osobisty, który opiera się na braku samochodów prywatnych i wykorzystaniu pojazdów autonomicznych. Transport realizowany przez takie bezobsługowe taksówki, które mogą pomieścić do 4 osób, odbywa się w podziemiach miasta. Dzięki temu ulice na poziomie zerowym są w całości oddane do użytku pieszych. W ten sposób miasto zupełnie wyklucza możliwość wypadku samochodowego z udziałem pieszego. Ponadto dzięki wykorzystaniu samochodów autonomicznych eliminuje się ryzyko błędu wynikającego ze zmęczenia czy stanu emocjonalnego kierowcy. Oczywiście nie wszystkie miasta mogą aktualnie pozwolić sobie na zastosowanie metod użytych w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, ponieważ Masdar jest miastem, które już na poziomie projektowania zakładało wykorzystanie nowoczesnych technologii. W innych miejscach wykorzystanie takich rozwiązań wymagałoby wielu zmian w infrastrukturze. Dlatego warto pokazać parę przykładów działań i technologii z zakresu inteligentnych systemów transportowych, które również wpływają na poprawę bezpieczeństwa, ale są prostsze do wprowadzenia w innych miastach. Do takich przykładów należą tablice zmiennej treści, które pozwalają na wyświetlenie komunikatów informujących kierowców o nietypowych sytuacjach na drodze, np. o niekorzystnych warunkach atmosferycznych, wypadkach czy robotach drogowych. Dzięki temu osoba kierująca samochodem wie, jakie utrudnienia napotka na drodze i może się do nich odpowiednio przygotować oraz prawidłowo zareagować, co zmniejsza ryzyko wypadku lub błędu kierowcy. Również działalność Centrum Automatycznego Nadzoru nad Ruchem Drogowym wpływa na bezpieczeństwo. Opiera się ona na automatycznej rejestracji wykroczeń. W przypadku tej organizacji rozmieszczone na terenie Polski urządzenia do punktowego i odcinkowego badania zachowania kierowców oraz rejestratory przejazdu na czerwonym świetle pozwalają na udokumentowanie naruszenia przepisów dotyczących przekroczenia prędkości lub przejazdu na czerwonym świetle.
Następnie kierowca, który dokonał wykroczenia, może ponieść jego prawne konsekwencje, co w przyszłości powinno wpłynąć na jego zachowanie na drodze, a tym samym na bezpieczeństwo jego i innych uczestników ruchu. Nie tylko ryzyko otrzymania kary powinno wpływać na tworzenie pozytywnych wzorców zachowań wśród kierowców. W dużej mierze może na to wpłynąć również edukacja i informacje o błędach przekazywane przez samochody czy połączone z nimi systemy i aplikacje. Sensory zamontowane na pojeździe, które na bieżąco badają otaczany je teren, mijane znaki drogowe czy sygnalizację świetlną, pozwalają na informowanie kierowcy o wszystkich popełnianych przez niego błędach oraz o tym, jak powinien się zachować. W krytycznym momencie pojazd wyposażony np. w technologię autonomicznego hamowania może samodzielnie zatrzymać samochód. Istnieją również urządzenia takie jak alkolok, czyli blokada alkoholowa, która uniemożliwia uruchomienie samochodu, jeżeli po zbadaniu zawartości alkoholu w wydychanym powietrzu okaże się, że potencjalny kierowca jest w stanie nietrzeźwym. Inteligentne systemy transportowe wpływają również na zmniejszenie stopnia kongestii, czyli kolokwialnie mówiąc zakorkowania dróg w miastach. Tę zaletę chciałabym omówić na przykładzie CITS, czyli Copenhagen Intelligent Transport System, inteligentnego systemu transportowego w Kopenhadze, który opiera się na wykorzystaniu miejskich punktów dostępu do sieci Wi-Fi. Uzyskane dzięki logowaniu użytkowników niewrażliwe dane o lokalizacji telefonów komórkowych osób przemieszczających się po mieście są wysyłane do centrów ruchu, gdzie uzyskane informacje są następnie analizowane. Na podstawie połączenia ich z danymi historycznymi istnieje możliwość przeprowadzenia wielu symulacji pokazujących sprawność systemu transportowego miasta. Na podstawie takich symulacji można następnie planować, jakie zmiany powinny zostać wprowadzone w celu dalszego doskonalenia procesów logistycznych. W większości miast dobrą metodą na ograniczenie kongestii jest zachęcenie mieszkańców do korzystania z alternatywnych dla samochodów prywatnych środków transportu, czyli autobusów, metra, rowerów itp. W Kopenhadze jeszcze 5 lat temu aż 41% osób podróżowało do szkoły lub pracy za pomocą roweru, a miasto dążyło do zwiększenia tego poziomu do 50%. W związku z tym, że niemal połowa mieszkańców Danii na co dzień porusza się rowerami, również na trasach rowerowych istnieją utrudnienia związane ze zbyt dużą liczbą pojazdów. W związku z tym na najbardziej popularnych szlakach rowerowych istnieją znaki informujące rowerzystów o wypadkach, korkach czy utrudnieniach atmosferycznych. W Kopenhadze funkcjonuje specjalna aplikacja dla rowerzystów, która również przekazuje im najważniejsze dane o korkach na szlakach rowerowych oraz pomaga w zaplanowaniu trasy przejazdu.
Ponadto tworzona jest tam dla nich tak zwana zielona fala, która polega na tym, że pojazdy jadące z pewną ściśle określoną prędkością mają otwartą dla siebie drogę na każdym mijanym skrzyżowaniu, dzięki czemu ruch staje się bardziej płynny i znika potrzeba długiego oczekiwania na zmianę świateł. Wprowadzenie tych zmian ma zarówno ułatwić przejazd aktualnym rowerzystom, jak i spowodować przesiadkę części kierowców samochodów prywatnych na rowery, co również korzystnie wpływa na środowisko, ponieważ zmniejsza emisję CO2. Jeszcze do niedawna wszystkie autobusy w Kopenhadze podczas przejazdu na skrzyżowaniu miały ten sam stopień pierwszeństwa, który powodował przedłużenie dla nich zielonego światła. Usprawnienie systemu spowodowało, że dla autobusów, które są spóźnione, mają wielu pasażerów lub jadą w czasie mało korzystnej pory dnia, zielone światło jest utrzymywane jeszcze dłużej. Takie działanie pozwala na zmniejszenie stopnia kongestii i skrócenie dużej grupie osób czasu spędzonego w pojeździe. Do innych metod zmniejszających kongestię należą systemy typu Bike and Ride i Park and Ride. Ich działanie polega na zapewnieniu kierowcom miejsc, gdzie mogliby oni zostawić swoje samochody lub rowery i przesiąść się na komunikację zbiorową. Takie rozwiązanie wymaga oczywiście wielu zmian, np. infrastrukturalnych, w postaci budowy parkingów, zarówno samochodowych, jak i rowerowych oraz gęsto rozlokowanych przystanków komunikacyjnych. Oczywiście osoby korzystające z takiego rozwiązania <clears throat> muszą być dobrze poinformowane, dlatego ze strony inteligentnych systemów transportowych konieczne jest zapewnienie w czasie rzeczywistym wszelkich danych o zmianach w rozkładach jazdy. Ponadto mile widzianym dodatkiem byłaby możliwość monitorowania ilości wolnych miejsc parkingowych, również działająca w ramach inteligentnych systemów transportowych. Zaletą ITS-ów jest również zapewnienie dokładnych i rzetelnych informacji o aktualnej sytuacji na drodze, czyli właśnie tych informacji w czasie rzeczywistym. <clears throat> Wspieranie podróżujących w tworzeniu własnych tras przejazdu i w szybkim dotarciu na miejsce. Ciekawą aplikacją funkcjonującą w Hamburgu jest Switch. Zazwyczaj potrzebne nam są osobne aplikacje do różnych typów transportu. Switch natomiast łączy informacje dotyczące autobusów, tramwajów, taksówek, rowerów miejskich czy współdzielenia pojazdów, np. w ramach carsharingu. W przyszłości wraz z rozwojem i zmianami hamburskiej infrastruktury planowane są również modyfikacje w aplikacji, tak aby cały czas zapewniała ona informacje na temat wszystkich istniejących aktualnie w mieście możliwości transportowych. Informacje na temat opóźnień i zmian w rozkładach lub trasach w przypadku komunikacji zbiorowej są dostarczane nie tylko przez aplikację, ale również przez tablice informacyjne znajdujące się na przystankach. Ponadto ważna z punktu widzenia pasażera autobusu lub innego pojazdu transportu zbiorowego jest możliwość kupienia biletu, np. w biletomacie lub aplikacji mobilnej.
Kolejną korzyścią wynikającą z zastosowania ITS-ów jest zmniejszenie negatywnego oddziaływania na środowisko. Wraz z modyfikacjami wprowadzonymi w celu zapewnienia możliwości sprawnego działania inteligentnych systemów transportowych, często dochodzi również do wymiany taboru transportowego na bardziej ekologiczny. Przykładem jest tutaj Seneca, niewielkie miasto w Karolinie Południowej w Ameryce. Od 2014 roku jest to pierwsze miasto, w którym wszystkie autobusy posiadają napęd elektryczny. Co prawda w mieście ze względu na jego niewielkie rozmiary autobusów również jest niewiele, ale korzyści zarówno finansowe, jak i środowiskowe spowodowane wymianą floty są zauważalne i cenione przez władze miasta. Zmiana pojazdów o napędzie spalinowym na te korzystające z energii elektrycznej jest wprowadzana w wielu miastach, m.in. w Rzeszowie czy wspomnianym już dzisiaj Hamburgu, gdzie realizowany jest projekt Hamburg Electric Autonomous Transportation, który zakłada wprowadzenie do miasta autonomicznych, elektrycznych minibusów. Na środowisko korzystnie wpływa również promocja i rozwój alternatywnych dla samochodów prywatnych środków transportu, czyli komunikacji publicznej w postaci autobusów, metra, tramwajów, rowerów miejskich i tym podobnych. Działania te są szczególnie widoczne na przykładzie wspomnianej już dzisiaj Kopenhagi, gdzie optymalizacja i ułatwienie przejazdu rowerowego ma wpłynąć na zwiększenie liczby rowerzystów. Również omawiane wcześniej zmniejszenie kongestii na drogach wpływa pozytywnie na środowisko, ponieważ oczywiście im mniej samochodów, tym mniejsza jest emisja spalin, poziom hałasu czy wykorzystanie paliwa. Ponadto ITS-y mogą w taki sposób zarządzać ruchem na drodze, żeby tworzyć dla kierowców warunki sprzyjające stosowaniu się do zasad ekodrivingu. Ekodriving pozwala na zmniejszenie zużycia paliwa i maksymalne wykorzystanie jego efektywności. Jedną z zasad ekodrivingu jest to, żeby unikać nagłych, spontanicznych hamowań i przyspieszeń. Kontrola, jaką inteligentne systemy transportowe sprawują nad aktualną sytuacją na drodze oraz np. nad sygnalizacją świetlną, zmniejsza ilość sytuacji, w których kierowca musi podjąć nagłą reakcję oraz zwiększa płynność przejazdu. Na samym końcu chciałabym pokazać Państwu, z jakich źródeł korzystałam, szykując moją dzisiejszą wypowiedź i oczywiście serdecznie zapraszam do zapoznania się z zamieszczonymi tutaj pozycjami. Dziękuję również bardzo za uwagę i życzę Państwu miłego dnia.